Witajcie w dzisiejszym podcaście. Dzisiaj jest ze mną.
Verox, miło mi.
Dzisiaj będziemy przeprowadzać krótki wywiad odnośnie jego twórczości oraz tego, czym głównie będzie się zajmował w FourTrapie, więc Łukaszu!
Tak.
Ja nie mogę na ciebie patrzeć! Czym głównie się zajmujesz jakby na co dzień?
No to tak, w FourTrapie na co dzień zajmuję się mix masteringiem. No, mix masteringiem utworów, czyli po prostu dbam o to, żeby to audio było możliwie jak najlepsze, najlepsze.
Mm.
Eee, no i co, no cały czas doszlifowuję swoje umiejętności na każdej płaszczyźnie, żeby te numery wychodziły coraz to lepsze, żeby również były przygotowane od razu na streamingi, e, na wszelkiego rodzaju platformy streamingowe oraz na samego YouTube'a.
A jakby miksujesz w czym?
E, Kiedyś był to Reaper, tak jak wiadomo, na każdy zaczyna to w Reaperze, bo najprościej. Obecnie jest to F L Studio oraz no Cubase trzynaście też czasami coś tam manewruje na tych programach, ale głównie jest to F L.
Jakby jaką rolę masz w FourTrapie oficjalnie?
Oficjalnie w FourTrapie jestem jednym z czterech założycieli, głównych czterech założycieli, którzy wpadli na pomysł, żeby stworzyć grupę inną niż wszystkie, bazującą nie, nie tylko jakby, jakby to powiedzieć na płaszczyźnie biznesowej, ale również jako przyjaciele, więc jestem jednym z czterech założycieli.
Powiedz mi proszę, czy masz jakieś takie życiowe motto, w którym, którym po prostu się kierujesz przez życie?
W życiu no, głównie kieruję się tym, że chcę się doszlifowywać na każdej płaszczyźnie, nie tylko jakby muzycznie, tak odbiegając od tematu, ale także na płaszczyznach głównie w jakichś tam, y, może nie tyle firm, co po prostu biznesowych, więc po prostu staram się na co dzień uczyć y, nowych rzeczy, jakby poznawać moje nowe możliwości, wręcz bym tak to nazwał, y, i po prostu stawać się najlepszą wersją siebie.
Mhm. A masz jakieś takie swoje życiowe motto? Taki jakiś...
To to kurwa to.
No nie wiesz, co to jest motto na przykład, no nie wiem.
No to...
Eee, każda chwila jest ważna, czy coś takiego.
Ja na co dzień jakby żyję carpe diem. Po prostu. Żyję chwilą.
Czyli chwy-, chwytasz, chwytasz dzień.
Nie w każdej sytuacji jest jakby to przeze mnie wykorzystywane, lecz jeżeli jest, nadarzy się sytuacja, żeby wykorzystać dzień w stu procentach, staram się to wykorzystać w stu procentach.
Czyli mówisz, że jeszcze swoje piosenki robisz.
Tak, tworzę własne piosenki, lecz na razie doszlifowuję, jakby szukam takiego swojego flow, żeby wyróżniać się czymś na tle innych, żeby to nie było po prostu monotonne i monotematyczne na każdym utworze.
To w czym? W czym się wyróżniasz, tak?
Staram się po prostu na ten moment yy, zacząć trafiać w beat, bo był to mój jeden z głównych problemów, przez który dosyć mocno miałem podcinane skrzydła.
Aha. Czyli offbeatujesz, tak?
Offbeatuję, to prawda, yy, lecz jest to na jak najlepszej drodze ku temu, żeby jednak yy, te umiejętności doszlifować do stopnia takiego, żeby tych offbeatów było jak najmniej, opcjonalnie zero.
<laughs> Offbeatujesz, dobra. Mhm. Mhm.
I czym się chcę wyróżniać, to myślę, że po prostu tematyką utworów, którą robię, nie jest to może, yy, jakby to powiedzieć, coś unikalnego na polskim, czy nawet no na polskim, nie zabiegajmy za Amerykę, za ocean, Lecz w polskim nie jest to może jakiś unikalny styl, lecz po prostu chcę dać ludziom energię, którą w danej chwili ja posiadam, bo ja nagrywam głównie o tym, co w danej chwili yy, przeżywam. Jeżeli mam gorszy dzień, to nagrywam jakieś piosenki, wzorując się artystami, na przykład Dolly. Kiedy mam dobry dzień, to nawijam yy, po prostu z przekazem, tak?
Mhm. Ale na przykład patrz, każdy raper, każdy twórca, artysta muzyczny, na przykład, nie wiem, dajmy na to Tymek, nie? Tymek na przykład nagrywa bardziej takie klubówki, takie bardziej, no i, i dobrze go słychać w tych klubówkach, bo jednak jest to coś jakby on, z czym on jest kojarzony, nie? A dajmy na to jeszcze kto jest inny, na przykład taki,
Fałki.
nie znam.
Fałki to jest, no, na Detroit.
Co sławniejszych mi powiedz.
No, no nie wiem, Iggy.
No Tymek, ale nie, że Tymek robi taką gatunek chodzi muzyczny, taki bardziej klubowy. E, tutaj z drugiej strony masz, masz Astera, Aster już taki bardziej trapowe robi kawałki.
No Malik na przykład drill. Afro, afro drille bardziej, przynajmniej kiedyś. Teraz to są takie bardziej już melodic drille.
No, a takie, no, trapy bym powiedział.
Nie, trapy, przepraszam, nie drille.
A y, trapy, a ty masz jakiś swój styl, jakiś konkretny?
Jakby to powiedzieć, mój styl to jest głównie trap. Yy, jakby czuję się dobrze, staram się balansować gdzieś na granicach, staram się po prostu szukać jakby swojego stylu muzycznego.
No.
Yy, bardzo często balansuję na granicy jakiegoś właśnie drillu, jakichś takich smutniejszych kawałków, wolniejszych, szybszych, yy, trapu, melodic drillu, nawet takie samplowane piosenki. Jakby staram się odnaleźć ten swój bardzo taki mój styl po prostu.
Czyli krótko mówiąc, jeszcze dopiero szukasz swojej jakby, swojej, swojej kurde, no, szukasz po prostu swojego miejsca, gdzie dobrze ci idzie, gdzie dobrze ten flow nie trafi, że trafiasz w beat, że jest wszystko fajnie i fajnie się leci po prostu na bicie, nie?
Takiej weny. Tak.
A bity to jakie bardziej preferujesz na przykład?
Tak, tak.
Takie wiesz, R and B, jakieś takie drille, czy co?
Ja jeżeli chodzi o bity, to głównie sz- staram się szukać jakiejś melodic. Jak e, piszę z jakimiś tam beatmakerami na D M, to po prostu e, zaznaczam, że chciałbym te melodyczne bardziej drille, żeby one były, miały po prostu jakąś linię melodyczną e, dopasowaną pode mnie. E, A tak, no to kurczę, też drille właśnie, drille też mnie jarają e, i jaram się ogólnie brzmieniem tego, e, zainspirowany przez Pop Smoke'a, bo jednak to on jest taką ikoną drillu, mam wrażenie. I po jego jakby kawałkach staram się, mam taką wenę, żeby nawijać po prostu piosenki na drill type beat.
No ale na przykład patrz, drille, mówisz, że drille lubi, że lubisz, że lubisz drille, ale wiesz, że to się tyczy z tym, że drill to jest szybka nawijka, co znaczy, że musisz dobrze trafiać w beat, no a dla ciebie to będzie pewnie problem, nie?
No tak. Dlatego mówię, że co- co- ciągle balansuję na tej granicy, żeby po prostu a nuż się wstrzelę w jakiś tam właśnie gatunek. Niekoniecznie to musi być drill, to może być jakiś melodic trap, jakiś... Może nie zabiegajmy w R and B, bo nie, nie gustuję aż.
To już jest za wolne, za wolne.
Nie gustuję aż w takich gatunkach, bo R and B o- oscyluje między siedemdziesiąt pięć a dziewięćdziesiąt B P M-ów, jak się nie mylę teraz. E, więc dla mnie to jest po prostu za wolne. Głównie myślę trap.
A masz jakichś swoich takich ulubionych artystów ogólnie z całej polskiej sceny rapowej?
Na polskiej scenie kogo bym na pewno chciał wyróżnić, którym ja się inspirowałem na początku, ale też i teraz, to jest na przykład Jan Kigi. Od, no już myślę od dwóch lat jest to Aster. Bardzo moim zdaniem świeża, no świeży po prostu styl w Polsce. Lubię też, nie wszystkie piosenki, ale White Widow. Na tak, kogo bym jeszcze mógł. Jak mam gorsze dni, no to, no to Dolly. Jakby słucham go bardzo dużo. Jeżeli chodzi o styl nawijki, w Polsce najbardziej siada mi śpiewane momenty. W sensie nie, nie u każdego to pasuje idealnie, ale na przykład mimo tego, że nie do końca... E, no na przykład coś takiego jak na przykład Sobel pokazał na piosence
Czy takie wysokie tony? Ile lat?
na przykład, albo Sobel, czekaj, z jakiej to było piosenki?
Niech boli.
Bardziej coś w stylu kurwa ta e, truskawkowe, <laughs> kurwa truskawki latem, fiołkowe pole.
Sierra Papa. Piękni ludzie. Fiołkowe pole.
Coś w takim stylu, jeżeli chodzi mi o śpiewane momenty.
Fiołkowe pole, no. Mhm.
Ewentualnie e, właśnie Hancho z piosenki ulubiony, bo on też tam... Hancho z piosenki z Lil Pemem. E, nie pamiętam teraz tytułu, ale Hancho nawinął tam taką zwrotę, że naprawdę ja słuchając tego pierwszy raz nie wiedziałem, co się dzieje, bo naprawdę brzmi to przekozacko.
Mhm. A powiedz mi teraz, gdybym teraz ci powiedział, że jakich dwóch artystów chciałbyś usłyszeć w duecie?
Jeżeli mówimy o polskiej scenie?
Polska.
Mhm. Chciałem, chciałbym powiedziałbym, że Iggy Aster, ale to już było.
No coś, z czego jeszcze nie było.
No, może to być odbiegające, ale na przykład Iggy z Malikiem. Chociaż nie, to też już było. Kurwa <laughs> mać.
<laughs> Dałem ci chyba za trudne pytanie.
Czekaj, bo ja to muszę przekminić.
No.
No Aster z Malikiem też już był. Czekaj. Yy, mam.
Kogo ty byś chciał zobaczyć w tym duecie?
Ja bym w tym duecie chciał zobaczyć Sobel z Asterem na przykład.
Sobla z Asterem.
Albo Sobel z Igim. Chociaż kurwa, Sobel z Igim też już był.
No.
No, na piosence nie teraz.
Masz jakąś swoją taką ulubioną piosenkę, którą naprawdę mógłbyś katować cały czas, cały czas w kółko na lupie, się nie znudzi?
U mnie to szczerze jest takie coś, że właśnie chciałem do tego nawiązać, u mnie to się zmienia bardzo szybko i dynamicznie, bo na przykład
Jedna, wymień mi jedną. No ale na pewno masz jedną jakąś taką, którą możesz cały czas słuchać.
teraz mam na przykład, teraz mam mood na przykład na młody Pit Kleopatra.
Nie mam bladego pojęcia, co to jest za piosenka.
Puszczałem to w samochodzie, jak jechaliśmy do studia.
Nie wiem. U mnie to na przykład jest Mata, żółte flamastry i grube katechetki. To jest naprawdę piosenka, którą ja mogę mieć w lupie cały czas i ona mi się nigdy nie zbrzydnie, nigdy mi się nie znudzi. Wiem, bo już miałem naprawdę ją, odkąd ona wyszła, to jej słuchałem cały czas na okrągło i nawet jakbym ją teraz puścił, to mi się nigdy nie znudzi, cały czas jest tak fajny, fajny vibe taki.
Taki niby taki smutas, ale taki spokojny vibe i takie, wiesz, nostalgia trochę, bo on tam nawijał właśnie dzieciństwie i tak dalej i jest to według mnie fajna piosenka.
Wiem.
A powiedz mi, co ciebie, że tak powiem, popchnęło do tego, żeby zacząć w ogóle w muzyce, żeby lecieć, żeby muzykę robić?
No ogólnie y, początki moje w muzyce zaczęły się głównie od tego, że była kobieta, wtedy dziewczyna, tak, e, przez e, to było sześć lat temu, bodajże dwa dziewiętnaście.
Mm. W jakim wieku byłeś?
Nie, dwa osiemnaście na dwa dziewiętnaście, jak się teraz nie pomyliłem. pięć sześć lat temu zacząłem robić muzykę.
No.
E, I głównie to się zaczęło dlatego, że była dziewczyna, która mi się podobała. Ona nie do końca odwzajemniała te uczucie, e, przez co popadłem w ogromne problemy psychiczne, które zresztą utrzymują się do dzisiaj i to był główny taki zapalnik, dlaczego zacząłem robić muzykę.
Mhm. Czyli to był powód, czyli inaczej kobieta była powodem, dlaczego zacząłeś robić muzykę. Ale miałeś jakąkolwiek, znaczy inaczej, co sprawiło, że wiesz, chciałeś się przypodobać, okej, ale co sprawiło, że akurat to musiała być muzyka?
Mówiąc szczerze, ja o muzykę od zawsze i nawet to mówiłem już wielokrotnie, jak rozmawiałem prywatnie z przyjacielem, to yy, że jak ja kiedyś wydam płytę, jakąś yy, pierwszą, to nazwę ją Terapia, ponieważ muzyka dla mnie jest jak terapia. Ja po prostu nie lubię się otwierać dla nowych ludzi, których nie znam i dla mnie jest dużym problemem pójść do psychiatry i ja po prostu wolę to, co czuję, przelewać na papier, a papier z kolei nagrywać na programie i po prostu wrzucać to w eter w internet.
Mm.
I dlatego muzyka wydawała mi się idealna, a że zawsze, zawsze gdzieś byłem takim, mogę powiedzieć, chłopakiem yy, z muzyki, nie wiem, czy dobrze to odmieniam, że gdzieś tam, nie wiem, jech-, jechałem z rodzicami czy coś, to sobie gdzieś tam coś yy, nuciłem pod nosem i w momencie, w którym już czułem się aż tak fatalnie psychicznie, że stwierdziłem, że coś muszę robić, to nawet już nie chodzi pryzmatem tego, żeby się jej przypodobać, a bardziej tego, żeby nie lubiłem dusić sobie emocji negatywnych, a chciałem je po prostu przelać na papier i nagrać sobie o tym piosenkę. I tak też w sumie zacząłem.
I polubiłeś to, spodobało ci się.
Yy, tak, i polubiłem to do takiego stopnia, że na dzień dzisiejszy żyję tą muzyką na okrągło.
Teraz może dla osób, które nas oglądają, dla osób, które właśnie też tworzą muzykę, czy Verox masz jakieś wskazówki dla osób, które zaczynają dopiero Mixmaster i czy coś takiego?
Powiem tak, na pewno nie można się poddawać, powiem jakby regułkę, którą mówi każdy, nie warto się poddawać, warto jest e, zapierdalać do, po swoje marzenia, ponieważ marzenia warto mieć i nawet bym powiedział, że trzeba mieć, więc e, no na początek co bym powiedział, no nie, nie polecałbym kupywać jakichś kursów, bo to nie wiadomo, czy też polubicie sam mix, bo to temat miksu jest taki, żebyśmy mogli o tym nagrać drugi podcast, na dobrą sprawę, który trwałby dwa razy dłużej niż ten. I po prostu na sam początek
No ale jakieś takie, wiesz, krótka wskazówka, co, jak mniej więcej.
oglądajcie dużo YouTube'a, ale nie polskiego, tylko amerykańskiego, bo na polskim nic się nie dzieje. Szczerze, są może dwie osoby, które ci wymienię, które umią mu nauczyć.
No to powiedz.
Ameryk... Y, Okiem Muzyka jest osobą, która doskonale przekazuje wiedzę. Y, I... Kurde, zapomniałem teraz, jak się ten drugi nazywał.
A z amerykańskiego na przykład The Waffman, y, przez V na końcu. Y, oraz był taki jeszcze jeden, to bym potem musiał sprawdzić, to najwyżej ci podeślę screena i to pierdzielniesz w montażu.
Mhm.
Y, oni naprawdę przekazują rzetelną wiedzę i taką, że naprawdę da się wielu nauczyć rzeczy. Sam czerpałem z tego y, wiedzę.
Czy mógłbyś jakby od siebie dać jakąś wskazówkę dla młodych właśnie osób, czy tam osób, które dopiero zaczynają w Mixmaster? Od siebie jakieś wskazówki, nie wiem.
Czekaj. Co rozumiem od siebie jakąś wskazówkę, co byś...
No co, co robisz na przykład zawsze, jak odpalasz F L A i, i co robisz na początku?
Ja na początku zawsze jak odpalam program, to po prostu y, ustawiam swój template y, miksowy, takie bazowe wtyczki ustawione już y, pod y, mój głos tak jakby y, i y, nagrywam na tym chainie.
Mhm. No ale jakie to są wtyczki mniej więcej?
Na pewno jest tam, no tych wtyczek jest szczerze w, bardzo dużo.
No wymień mi parę.
Na przykład, no ale na przykład equalizer, kompresor, autotune. Na pewno używam C L A, y, trzy A i siedemdziesiąt sześć od Wavesa, FabFilter Pro Q trzy, y, D S R od Wavesa.
Mhm.
Mm. Tych wtyczek jest ogólnie dużo. Autotune, na przykład e, autotunami się bawię. Jak chcę chamski autotune, naprawdę chamski, taki, że e, a la Young Igi albo Young Thug, to używam Antaresa. Jeżeli chcę taki łagodny, bardziej podśpiewanie, to Wavesa, e, Waves e, Tune Real Time. E, I no, tych wtyczek jest bardzo dużo. I ja to zawsze ustawiam. E, odpowiednio, wiadomo, dobieram B P M-y, które są w projekcie, e, na bicie. E, dobieram sobie auto, tonację autotuna. E, używam do tego stronki akurat, bo to na słuch to ja jeszcze nie potrafię. I nagrywam, a jeżeli potem finalnie na przykład, nie wiem, jest w bicie coś nie tak źle zmiksowane, to sam ten beat staram się domiksować, żeby dokleić mój wokal pod beat. I wiadomo, no potem też wchodzi w grę kompresja, która gra główną rolę, żeby wokal się przebijał przez ten jednak beat. Więc to potem się dopasowuje wszystko pod to, w jakiej tonacji poleciałem i tak dalej.
Mhm. Dobrze, także moi drodzy, to by chyba było na tyle. Dziękujemy wam za oglądanie dzisiejszego podcastu. Wraz ze mną był Łukasz, tak zwany Verox.
Witam.
<laughs> Ale jak witam! Czekaj jeszcze raz.
<laughs>
<clears throat> Dobrze, moi drodzy, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobał podcast, że chcielibyście takich więcej. Jeżeli chcecie takich więcej, zostawcie like oraz subskrypcję. Oczywiście też komentarz pod tym odcinkiem. Napiszcie też, kogo następnego byście chcieli zobaczyć w podcaście, kogo, kto was z naszej ekipy najbardziej interesuje, bo po tym pierwszym filmiku z zapowiedzi, no, pokazaliśmy wam, kto jest i kogo byście chcieli po prostu bardziej rozwinąć. Także Verox, żegnam się z tobą bardzo serdecznie.
Dziękuję, było mi miło.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Także dziękuję ci za...
Ja nie mówię.
Dobra, Łukasz, to dziękuję ci za współpracę.
Również dziękuję, miło było.
Dziękuję ci, że byłeś na moim wywiadzie, na moim podcaście. I trzymajcie się, żegnamy się z wami. Na razie, cześć.
Siemano.